Lwia część Maroko to skały, to, to pustynie skaliste. To, co teraz tutaj widzimy, to jest kanion, a tam na dole jest oaza, czyli tam jest trochę wody. Gdzieś tam w ogóle pod tymi pustyniami jest woda, tylko jest głęboko i trzeba kopać, ale jest. Są podziemne, podziemne rzeki i oni dzięki temu mogą podtrzymywać oazy. Tamta oaza najwyraźniej się sama podtrzymuje, ale jechaliśmy kawałek wcześniej i było takie do, do koryto, no, jakieś zagłębienie i budowali most. Budowali most, nowy most, w ogóle drogi są w bardzo dobrym stanie, przynajmniej te główne, i budowali most tak na mm, pół metra powyżej tego, <laughs> bardzo niski most, ale ewidentnie e, są strefy zalewowe i myślę, że tutaj w te trzy dni deszczu, kiedy mają w roku, to te mosty się przydają, bo rzeki błota przepływają właśnie takimi miejscami jak to. Dla nas to jest piękne teraz, ciekawe, ładne, wzorzyste, ale dla nich to są poważne problemy i prawdziwe potopy w takich miejscach. Pokażę Wam widoczek i opowiem e, historię. Nie zdążyłem na żywo sfilmować, ale widziałem prawdziwe oko Saurona. Jest tutaj taka elektrownia, o której szczegóły się dowiem, bo na chwilę obecną nie wiem. Wygląda to tak, że są ustawione, zdaje się, lustra, mnóstwo, hektary, pewnie dziesiątki hektarów. Z daleka to wyglądało tak, że o, coś otaczało, jakby, jakby jezioro paneli otaczało wieżę i podejrzewam, że te lustra nie działają na zasadzie fotowoltaiki, tylko odbijają światło słoneczne i kierują na wysoką wieżę pośrodku tego wszystkiego i na szczycie wieży jest oko Saurona. Jest odbicie tego, te, tego światła, ty, tych promieni słonecznych. Podejrzewam, że tam dochodzi do jakiejś reakcji termicznej, nie wiem, przemiany na, na prąd, nie wiem dokładnie, ale wygooglam i Wam powiem, albo zdążycie wygooglać, zanim ja Wam powiem, nie wiem. Jesteśmy w takim rejonie południowo-wschodniego Maroko. Jest fajnie, ale po dwóch godzinach patrzenia w szybę i dokładnie takich samych widoków wszędzie dookoła, e, <laughs> no to mogę Wam powiedzieć po prostu, że jest fajnie. Zobaczcie, to, to się po prostu ulega erozji, e, kruszą się te skały i spadają w formie takich, takich kamieni. E, jadąc tymi drogami, e, w którymś momencie poczułem, że jest przestrzeń na przygodę, bo co by było, <laughs> gdyby Kto pierwszy rzuci kamień, kto pierwszy. <laughs> Ja na ochotnika. E, rzucasz kamień i to po prostu spada lawina tego wszystkiego. Ładny to jest widok, a tam w dole widzicie oazę. Znaczy oazę, no, no jest to oaza. Jeżeli na pustyni widzicie trochę zieleni, no to ciężko nie uznać. Zobaczcie, to wygląda jak koryto rzeki i podejrzewam, że trzy dni w roku faktycznie tędy coś płynie. Widzieliśmy most, gdzie most budowali w takiej niecce. Droga przechodziła, a obok budowali most w niecce i ten most miał pół metra, może metr wysokości. <laughs> Podejrzewam, że w tych, i to taki porządny, betonowy, u nas wiadukty takie powstają. Podejrzewam, że w tym miejscu po prostu mają, dokuczają im po wodzie, wtedy ta droga jest zamknięta i oni taki, taki przejazd budowali. Ale fajnie to wygląda, zobaczcie, gdzieś tam z gór, znikąd. Na pewno nie ma lodowców, które by się stopiły, ale jak zaczyna tutaj padać e, ulewnie, to, to, to się za, zamienia w rwącą rzekę. Ta, ta oaza robi tutaj fajne wrażenie, bo wszędzie jest pustka, jest gorąco, jest sucho, e, no, no sam, sam piach, a, a tam jest trochę zielono. Ale jest jeszcze druga sprawa. W Maroko jest bardzo dużo wody. <laughs> Jest bardzo dużo wody, istnieje tu bardzo dużo rzek podziemnych. W tych skałach, bo to nie są nawet piaski, w tych skałach głęboko płyną rzeki i oni potrafią się do nich dokopać, kopiąc studnie głębinowe, ale miejscami, teraz nie wiem akurat w tym momencie, czy ta zieleń to jest wynik wód głębinowych, czy to jest wynik <laughs> tego, że te rośliny wystarczy jak się napiją raz w roku. Tego nie umiem Wam odpowiedzieć. Znajduję kąski, znajduję kąski po drodze i staram się tym, co ja znajdę ciekawego, Was zainteresować. Opuściliśmy Marrakesz i od tego momentu znowu zachciało mi się nagrywać. Marrakesz był męczący, był, był miastem, był śmierdzącym. No, rozumiem. O, jest kawa. Asiu, powiedz cześć.
Cześć, dobrej kawusi.
O, jest kawunia. Je, robią dobrą kawę.
I bez cukru.
Bez cukru. Jak gdzieś podchodzimy, to prosimy, tylko przyszedł do nas pan, coś nam oferował, a my tylko nie cukier, nie, dzięki, nie cukier. Śniadania są jak ulep, wszystko jest z cukrem, ale do tego wrócimy. To będzie inny temat filmu. A będzie dużo tych filmów z Maroko. Eee, zdrowych, wesołych. Pan ma jaszczurkę. Idziemy zobaczyć jaszczurę. Can I look?
No, c'est G F S Video?
What?
Video? No video.
No.
Video no.
No, no, no video. Nie możesz.
No, no video?
No.
Okej. Dobra, to wam powiem. Pan ma e, jaszczurkę, ale zabronił nagrywać. E, nie wiem ogólnie dlaczego. Pokazał, tak o, w ręku wyciągnął. Pokazał, że ma jaszczurkę, taka wielka jaszczurka, jak mały krokodylek, bardzo mały krokodylek. Ale, ale nie ten, nie zgadza się na to, żeby zrobić, e, zrobić wideo. Co? Nagrywam! <laughs> Opowiadam! Dobra, jedziemy dalej. To jest nasza Dacia Taxi. City, City Taxi Dacia. I teraz należy się jeszcze chwila wyjaśnienia odnośnie tej jaszczurki, bo to jest istotne. Tak tu mniej więcej to działa, że, ale nie tylko tutaj, ale oni polują na, na pieniążki. I, i to było tak, że oni się nas pytali, czy chcemy tą jaszczurkę do rączki. I gdybyśmy się zgodzili, bo to nie, nie mówią, że jest jakaś cena, że za pięć euro możesz sobie pogłaskać jaszczura. Nie. Po prostu czy chcesz, czy chcesz. I wtedy, jeżeli ty chcesz, to oni ci dadzą. Ale wtedy powiedzą ci, może nie od razu, ale za chwilę, jak się nacieszysz jaszczurką, wyciągną, wyciągną ręce po prostu po pieniądze. I wtedy może być video też. <laughs> Ale jeżeli nie przyjmujesz jaszczurki, czyli nie bierzesz usługi, czyli tak, tu się nie dowiadujesz o cenę usługi przed usługą. <laughs> Najpierw bierzesz usługę, a później dowiesz się, że to kosztowało i wtedy wchodzimy w interakcję, e, <laughs> dochodzi do negocjacji, e, wtedy są groźby, wtedy, no, na tym to polega. I teraz tak, nie mogłem zrobić wideo, bo jaszczurka, wideo z jaszczurką było płatne. E, samo wideo, no to no, słabo kasę za to wyciągnąć, ale jak już bym wziął i pogłaskał jaszczura, to za to oczywiście by zapłacił. Tylko, tylko to się tak właśnie, to trzeba, dużo się dzieje w domyśle. I łatwo jest tutaj po prostu przyjąć od kogoś coś, czy to pomoc, czy jakąś e, usługę, nawet której kompletnie nie potrzebujesz, ale i tak później się dowiesz, że to jednak kosztowało. No i później się dowiadujesz, ile, ile kolan go boli, e, jaką ma dużą rodzinę i jak bardzo potrzebuje tych pieniędzy. Tak więc jak, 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 jak już się zgodzisz dać pieniądze, to wtedy kolejnym etapem pertraktacji jest wysokość tej stawki za usługę. I wtedy wchodzi właśnie, jak już nie ma, nie ma tego, e, usługa usługą, ale no, no trzeba jeszcze kocie oczka zrobić i, i dobrze jest powiedzieć, jak ciężko się choruje na obydwa kolana, no to zawsze troszeczkę więcej euro, e, Ja się śmieję, y, jest to ciężkie, jest to upierdliwe, jest to uciążliwe, bo my się przyzwyczailiśmy, że jeżeli mamy za coś płacić, to z góry na początku wiemy, że coś kosztuje i ile to kosztuje. Natomiast tu jest odwrotnie. Tutaj e, najpierw dostajecie coś, później się dopiero dowiadujecie, że to kosztowało, a ile? To już jest kwestia pertraktacji. No i od tego, czy dużo zależy od tego, czy naprawdę jest Wam żal tego człowieka, e, bo jak nie choruje na kolana, to na łokcie, no i duża rodzina. Tak to działa.